Cześć, jestem Kuba! Witam w klubie Primusia i Werki. Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić własnoręcznie taki bardzo prosty prezent dla każdego, dla mamy, dla taty. O, taki bryloczek, zawieszkę. No, ten chyba trochę przypomina Primusia. Szkoda, że go tu nie ma. Ale będziesz wiedział, jak samemu zrobić takiego Primusia. Będziemy potrzebować nożyczek i widelca, włóczki, pisaka i kleju uniwersalnego oraz kilku skrawków kolorowego filcu. No to zaczynamy. Na początek musimy znaleźć koniec włóczki i nawlec spory jej kawałek na widelec. Nadmiar włóczki obcinamy, a kolejnym kawałkiem związujemy całość tego, co nawlekliśmy na widelec. Widelec ma ząbki, które bardzo nam pomogą przy związywaniu tej kuleczki włóczki. Pamiętaj, żeby mocno, mocno zaciągnąć węzeł. Następnie ściągamy całość z widelca i nożyczkami rozcinamy z jednej strony i to samo powtarzamy z drugiej strony. Nawlekamy całość na nożyczki i rozcinamy pętelki jedna po drugiej. Pięknie, nasz pomponik już gotowy. Zostało nam tylko trochę go przyozdobić. Z czarnego kawałka wycinamy brzuszek Primusia i przy pomocy kleju uniwersalnego przylepiamy go do naszego pomponika.
Z czerwonego kawałka wycinamy skrzydełka Primusia. I znowu przy pomocy kleju uniwersalnego przylepiamy je do naszego pompona. Do przylepienia została nam jeszcze tylko głowa. Do jej zrobienia posłuży nam żółty kawałek filcu, z którego wycinamy małe kółeczko. No a teraz czarnym pisakiem dodamy mu tylko oczka, żeby mógł znaleźć czekoladę. I nasz mały pomponowy Primuś już gotowy. Powodzenia! Chcesz należeć do naszego klubu?
Czekają tam na Ciebie specjalne kolorowanki oraz bardzo dużo innych niespodzianek.
Poproś teraz kogoś dorosłego o wejście na naszą stronę. Adres jest poniżej.
Pamiętaj, czekamy na Ciebie.
Pa, pa!
Do zobaczenia!
Raj dla dzieci nad morzem to rodzinny wypoczynek z animacjami i parkiem wodnym. Odwiedź nas w Primavera Family and Spa w Jastrzębiej Górze.